W samym sercu gminy Nielisz, w malowniczym Stawie Ujazdowskim, powstało miejsce wyjątkowe. Miejsce, które zrodziło się z marzeń, wspólnej pracy i ogromnego zaangażowania mieszkańców. Świetlica wiejska, nowoczesna, funkcjonalna, ale przede wszystkim nasza wspólna. Pomysł budowy świetlicy narodził się z potrzeby posiadania przestrzeni, w której mieszkańcy będą mogli się spotykać, działać, rozwijać, integrować. Zadanie, które początkowo wydawało się ogromnym wyzwaniem, stało się możliwe dzięki determinacji i współpracy wielu osób. Projekt budynku opracowała pani Urszula Świstek z firmy Usługi Projektowe Urszula Świstek. 30 września 2023 roku zgłoszono rozpoczęcie robót. Pierwsze prace, prace fundamentowe, to zasługa samych mieszkańców Stawu Ujazdowskiego. Ich zaangażowanie od pierwszego dnia budowy pokazuje, że ta inwestycja była czymś więcej niż tylko projektem. Była wspólnym dziełem całej społeczności. 22 maja 2024 roku przekazano plac budowy wykonawcy, firmie WZ Zenon Wajstuch. Zakres prac obejmował wszystko, co najważniejsze, od ław fundamentowych, przez mury i wieńce, po konstrukcję i pokrycie dachu, stolarkę okienną i drzwiową, instalacje elektryczne i kanalizacyjne. Budynek rósł z tygodnia na tydzień. Zgłoszenie gotowości do odbioru nastąpiło 9 października 2025 roku, a oficjalny protokół odbioru podpisano 23 października tego samego roku, wieńcząc dzieło, które trwało wiele miesięcy.
W lutym 2025 roku Samorządowy Zakład Budżetowy w Nieliszu rozpoczął roboty wykończeniowe, a tynki wykonał pan Grzegorz Furmanek. W kolejnych miesiącach kontynuowano pracę nad posadzkami, wykonanymi przez firmę URB Construction spółka z ograniczoną odpowiedzialnością oraz nad elewacją i podsufitką, za które odpowiadała firma JSK Team Monika Krasnopolska. W lipcu i sierpniu 2025 roku Samorządowy Zakład Budżetowy wykonał prace brukarskie i odwodnienie, dzięki czemu teren wokół świetlicy stał się w pełni funkcjonalny i bezpieczny. Ostatecznego charakteru nadały nasadzenia i zagospodarowanie przestrzeni wokół budynku, wykonane przez samych mieszkańców. To właśnie oni, z troską i sercem, zadbali o każdy szczegół otoczenia, by miejsce to było piękne, przyjazne i zielone. W wyposażenie świetlicy zaangażowała się gmina Nielisz, a także lokalne organizacje. Koło Gospodyń Wiejskich Stawianki oraz Ochotnicza Straż Pożarna w Stawie Ujazdowskim. Dzięki nim wnętrze budynku zyskało ciepło, funkcjonalność i domową atmosferę. Świetlica w Stawie Ujazdowskim to nie tylko budynek. To miejsce spotkań pokoleń. To przestrzeń dla inicjatyw, wydarzeń i wspólnego działania. To dowód na to, że gdy ludzie łączą siły, mogą stworzyć coś wyjątkowego. Dzięki zaangażowaniu mieszkańców, wsparciu władz samorządowych, partnerów i wykonawców udało się stworzyć obiekt, który na długo pozostanie symbolem współpracy i lokalnej dumy. Świetlica Wiejska w Stawie Ujazdowskim. Miejsce, gdzie wspólna praca stała się fundamentem wspólnego dobra. Tu tradycja spotyka się z nowoczesnością, a zaangażowanie mieszkańców z przyszłością całej wspólnoty.